Wow, uwielbiam slime! Ha? Zaraz, co to? Wiem, co zrobię! Ponurkujesz sobie trochę. Magiczny eliksir! Spokojnie, nauczył mnie tego Doktor Strange. Mówię ci, że wiem, co robię. Koniecznie muszę użyć wszystkich kolorów tęczy. Włożę rękawiczki. A! Kolejny krok. Tak! Blender aktywowany. Zobaczymy, czy to naprawdę działa. Czy Doktor Strange mnie oszukał. Wow! Co to jest? Zobaczmy. Fuj, musisz się wykąpać. Papa. Opłuczmy tego potworka i zobaczmy, co z tego wyszło. Hej, znam tę różową twarz. Ha, to Mommy Long Legs. Chyba potrzebuję wsparcia. Nie martw się, mami. Pomoc jest w drodze. Niepotrzebnie wkładałam cię do toalety. Może łaskotać? Odpręż się. Wyobraź sobie, że jesteś na wakacjach. Zjadacie z hakiem dzieci, czy co tam lubicie robić. Prawie skończyłam. Wygląda na to. O rany! O nie, pająki! Dasz radę, Chloe. Po to są pensety, żeby usuwać pająki. <laughs> Pewnie szukały mamusi. O, malutkie. Właściwie to czego tu się bać? A?
Ej! Nie spuszczaj mnie!
O, kryzys zażegnany. Chodź, mami. Było blisko. Tu nas nie znajdzie. Patrz! Patrz, jaka śliczna wanienka. Czas na relaks. Wskakuj do środka, mami. Napracowałaś się w tej fabryce. Teraz się zrelaksuj. Pada śnieg. <laughs> Zaczekajmy chwilę. Patrz, pęcznieją. Czysta magia. Kocham sole do kąpieli. Jeszcze maseczka. Oczywiście złota. Nie zapalę prawdziwych świeczek. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Poczujesz się jak na plaży. A teraz bańki. Mam nadzieję, że ci się podoba. Zrobię ci masaż. Nie musisz za niego płacić. Jak się bawisz w spa? Okej, zdejmujemy maseczkę. Ale jak? Utknęła! O, w końcu! O, co ja zrobiłam? Jak z bajki Koko! Przepraszam.
Ha? Zaraz, zaraz. Tu jest twoja twarz. Naprawię to. Dobrze, że chodziłam na lekcję szycia. Już. Fajnie, gdybyś mówiła.
Jej, potańczmy!
Zaczekaj, już wiem. Mam tu serduszka. Już czas. Haha. Ożywię cię. Najpierw przeprowadzimy operację. Odpowiedni strój to podstawa. Skalpel. Sorki, nie dostaniesz znieczulenia. Najpierw ożyj, a potem możesz złożyć skargę. <laughs> Co to? Wyjmijmy to. To już pająki były lepsze. Dlatego lepiej myć się codziennie. Nawet stonoga? Le, ochyda. Nie martw się, skarbie, niedługo kończę. Muszę tylko przeszczepić ci serduszko. Doktor Frankenstein by tego lepiej nie zrobił. O, ciężka operacja.
Slashy dla lekarza. Strzykawka.
O, potrzebna? Nieważne. Jeszcze kilka. Tnij. Ha! I już! Masz już nowe serce. I co, żyjesz? A, chwileczkę. A, może go nie słyszę. A, posłuchajmy. Dalej! Słychać coś? O, serce nie bije. Przykro mi, mami, zawiodłam. O, biedna mami, nie udało mi się. Przepraszam, mami, kocham cię. Późno. Och, muszę biec do szkoły. Prawie zapomniałam. Do zobaczenia.
Co się dzieje? Serce mi bije. Uuu, o, mogę się ruszać. Uhu. O rany. Spójrzcie tylko na ten pokój. Grzeczne dzieci sprzątają. Brudno tu. To pokój Chloe.
O, mami, szkoda, że nie mówisz. <laughs>
Moja kluseczka. Pomogę ci. W końcu dałaś mi życie. Właśnie tego mi trzeba. Won, pająki. Nie wybaczę wam, że po mnie chodziłyście, gdy byłam lalką. O, Dziwne uczucie. Co? Jak? Skąd się tu wzięła ta dziura? Wiem, co robić. Muszę zakryć czymś podłogę. Mam nadzieję, że Chloe nie odkryje portalu na pierwsze piętro. Te maty świetnie się tu sprawdzą. Ułożę z nich jakiś ładny wzór. Uwielbiam takie kolory. Śliczne. Jestem z was dumna.
Hej, pomóc ci?
O tak. Na pewno mi się przydasz. Wiem już, do czego mogę tego użyć. Zawsze dobrze mieć drugą parę rąk. Piątka albo dziesiątka. Aha, działamy. Jeszcze kilka. Tak, lepsze niż pierwotne malowidła. Dobra robota. Czegoś tu brakuje. Dalej zwinne rączki. Potrzebne mi tamte pluszaki. Też byłam takim pluszakiem. Smutne czasy. Uhu. Jeszcze klej i kolorowy papier. Odłóżmy je. Wycisnę klej na całą powierzchnię. O tak. Aha, już. Oto wasz nowy domek. Zamieszkacie razem. O, patrzcie na te urocze dzieło. O, hej!
Proszę.
Huh? Co to?
Zrób huśtawkę.
O, dziękuję.
Spoko.
A? I co z tego wyszło? Wow! <laughs> Teraz muszę przymocować to do sufitu. Gotowe! Świetna huśtawka. Co myślisz, Hagi? Podoba ci się? Ekstra! Ja to jednak jestem zdolna. <laughs> Wow, skąd to się tam wzięło? Nieważne, wpadłam na kolejny świetny pomysł. Teraz tęczówka i źrenica. Aha, pewnie już wiecie, co to będzie. To coś, co mam ja. Piękne oko. <laughs> Będzie ładnie wyglądać na ścianie. Dodam jeszcze tylko długie i grube rzęsy. <laughs> Kontynuuję. Niech nastanie światłość. Wow, patrzcie, świeci się. Potrząsnę. Wow, magia. Porozwieszam je po pokoju. Wow, jak jasno. Czuję się jak na jakimś koncercie. I jeszcze te dekoracje. Oczy mami przeszywają wam duszę. Nie ma się czego bać. <laughs> Obserwuję was. <laughs> Co dalej? Co to jest? Zobaczmy. Już wiem. Hej, mały. Idziesz ze mną. Niech pomyślę. Będzie z ciebie niezła półka. Mam dla ciebie odpowiednie miejsce.
Jesteś chyba trochę samotny. A może przyprowadzę ci kolegów? Chodźcie, wszyscy lądujecie na ścianie. A? <laughs> Dobra. Przydałoby się was czymś wypełnić. Nie utrzymacie nic ciężkiego, więc może popit i inne urocze rzeczy. Położę to wszystko, co lubi Chloe. Wygląda uroczo. Jeszcze przyjazny duszek Kasper. Hej, tylko nas nie nawiedzaj. <laughs> Cudownie. Może je teraz zamknąć. Ostatni etap. <laughs> Ups, zrobione. Mam nadzieję, że Chloe się to spodoba. O, fuj, ale nudna ściana. Chcę więcej światła. Aha, tak. Weźmy to. Buu. <laughs> Halloween nigdy się nie kończy. Uwielbiam wszystko, co straszne, ale pewnie już to wiecie. Jeszcze tylko jedna. A, <laughs> czegoś tu jeszcze brakuje. Szkieletu. Nie ma się czego bać. <laughs> Przykleję go do ściany. I jeszcze jeden szczegół. Moja piękna twarz. <laughs> Wspaniała, mroczna atmosfera. Są tu nie tylko moje oczy, są też kości. Jestem w każdym zakątku. Chloe już nigdy nie będzie się bać ciemności. Chociaż nie wiem, czy da radę tu zasnąć. Uuu, wow, brawo, mami. <laughs>
O, mami, jesteś najlepsza! <laughs>
O, potrzebuje mnie. Co robić? A, już wiem. Wezmę różowe leginsy. <laughs> Przykro mi, moja Chloe. Nie mogę zostać, ale nie zostawię cię samej. Zrobię ci mini wersję mnie. Wypełnię to watą, żeby było mięciutkie. A teraz detale. A teraz użyjemy tego. Nieźle, co? Brakuje jej oczu. Nie mogę zapomnieć o rzęsach. Aha, kojarzą mi się z pająkami. Prawie koniec. Ostatni etap. O, patrzcie na to. O, jak dwie krople wody. Idealna mała ja. Położę cię tam, gdzie zostawiła mnie Chloe. <laughs>
Jestem!
O, schowam się.
A co? Co tu się stało? Wow! O, tyle pięknych dekoracji! Kto to wszystko zrobił? Bardzo w stylu Mommy Long Legs. Wow! Ale mam super pokój! O, hej Mommy Long Legs! Zmieniłaś się.
Powinnam już iść.
Lubię cię! <laughs> A? Kto tam?
Pa, skarbie. Kocham cię.
A? Ona żyje! <laughs>
To wyzwanie numer 1.
Huggy, patrz!
Znajdę cię.
Witajcie! Dziś czeka was wyzwanie. Jeśli wygracie, zdobędziecie Poppy i kolejną taśmę. Zaczynamy! Ha! Ha!
Wielkie! Powodzenia!
Skończyłam.
Mm.
Wejdźmy tam.
A? <laughs> A?
La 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 la. A? A?
A?
O, jestem twoją największą fanką.
E.
A? O.
Tutaj jesteś. <laughs>
Potrzebujemy tego wszystkiego.
Jestem gotowy.
O? A? <laughs> O, ups.
Mam pomysł.
O, piłka? Aha. A, wygrywam. Zaraz.
Hej, dzieciaki! Wiem, że tego szukacie. Chcecie? Zagrajmy razem! Ha!
Co się stało?
Zagrajmy! Ha, ha!
Mam to!
Co? Więcej!
Na pewno?
O, weź to dziecko.
Weź to!
Więcej! Więcej! Nie wystarczy!
Co?
Gdzie jest? Aha, jestem kucharzem. Pycha. Ciasto dla profesora. O, wspaniale!
Gdzie jesteś?
Biegiem!
Teraz wiemy, gdzie jest hasło.
Rosie, spójrz!
Musi tam być.
O mój Boże!
Tutaj jest. Tak, tak!
Tak! Tak!
Co? Co robisz? Przestań, Hagi. Serio? To jest prawdziwe! Właśnie tam!
A, otwierać, otwierać. <laughs> Hasło. A? Aha. Otwierać. Ból. O, o, o. A? <laughs> Hasło. A? A. <laughs> A.
Nie, proszę!
Mój mały.
Zdejmijmy tę maskę, Huggy Wuggy. Przestańcie, przestańcie, patrzcie!
O nie! Test! To już dzisiaj? Siri, to naprawdę dzisiaj?
Tak, to dziś. Nie wywiniesz się z tego, głuptasku.
Dostanę szlaban.
Mamo, jestem chora.
O, rety, skarbie, co się stało?
Jestem chora i nie mogę iść do szkoły. Patrz, mam gorączkę.
O nie, przecież ma dzisiaj test.
O nie, mamo!
Ach, lekarstwo dla Sajwi gotowe? Ach, nie martw się, skarbie, mam dla ciebie lekarstwo. Och, musisz wyzdrowieć.
Muszę jej pomóc.
Wypij to, ale już. Och! O, zaraz poczujesz się lepiej. Do szkoły.
Dostanę szlaban. O rany! Muszę to ukryć.
O, co to jest? O, jedynka? Wiem, jak to naprawić.
Nie, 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 nie chcę.
Niczym się nie przejmuj.
Coś ty narobiła.
Czy to twój test? O, co? 5+ za błędne odpowiedzi? Co to jest?
A, to nie ja, to nie ja. Przysięgam, przysięgam.
Masz mnie za idiotkę? Szlaban na miesiąc.
Mamo! Jak mogłaś mi to zrobić?
Na, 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 na. Cały miesiąc na zabawę. <laughs>
O nie, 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 nie. Impreza u mojego crusha? O nie! Jak dostanę piątkę, to pójdę na imprezę. Nie skupię się, jak nie posprzątam. Do dzieła!
Mogę pomóc? Mogę?
Ta, jasne.
A? Nie, tak będzie lepiej.
O, już. Gdzie moje książki? O, coś ty zrobiła?
Porządki.
Co to? Książki! Co? To nie jest sprzątanie! O, nieważne.
Na, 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 na.
Co to za bałagan? Ucz się!
Ups. <laughs>
Wszystko wysprzątane.
Skończyłaś? Pobawimy się? Po pracy czas na zabawę.
O nie, muszę dostać piątkę.
Baw się ze mną. Zabawa.
Daj mi spokój, muszę się uczyć.
Zapłacisz mi za to.
Do dzieła.
Uczysz się. Ja ci pokażę. Pobawmy się, pobawmy się.
Co? Co? Co?
Czas się pobawić.
Przestań! Jestem głodna. Chodźmy coś przekąsić. Popatrz, ile słodyczy! Patrz na to wszystko! Co o tym myślisz? Ha?
Chcę się bawić.
Wow! Och, weź, ile uniesiesz i spadamy. No już, pomożesz mi?
Nie mam jak.
Co z tobą?
Sprawdźmy, jak mama. Nigdy się nie obudzi.
Zjedzmy wszystko. Gdzie ona jest? O rany!
Savi, masz przechlapane. Och, już nigdy tego nie zobaczysz.
Co?
Zapomnij o słodyczach.
Nie!
Chowam to przed tobą. A, już. Idź się uczyć, jutro masz test.
<laughs> Idę po was cukiereczki. Aha, przydadzą się.
Mamo, idę na sprawdzian.
O, poczekaj, mam coś dla ciebie. Dobrze się odżywiaj.
Okej.
Nie zapomnij kurtki. Weź witaminy. O, Spóźnię się do pracy. Powodzenia.
Dzięki, mamo. Gdzie Mommy Long Legs?
Nie zapomnij o mnie.
Co to było? Muszę biec. O, mamo, mamo, same piątki. Ha? Patrz na to. <laughs>
Och, naprawdę? Koniec szlabanu? Jestem taka dumna. <laughs>
O, serio? O, impreza! Hej, hej, dasz wiarę? Piątki!
Patrz, co dla ciebie mam.
A, cukierki! <laughs> Moje cukierki!
Przygotujmy cię na imprezę. Ha? O, wow. Ha? <laughs> Gotowa.
O, pryszcze? Oczy? O, co ty mi zrobiłaś?
Co? Jaka ty jesteś niewdzięczna!
Mama by mi tego nie zrobiła! <laughs> Musimy się pożegnać!
O, nie, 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 nie wiesz, co robisz!
Skasowana!
Co? Natychmiast mnie stąd wypuść!
Moje słonko, co się stało? Już dobrze, już dobrze.
Jestem brzydka! Nie pójdę tak na imprezę!
Nie martw się, pomogę ci.
Wow!
Jesteś piękna.
Mam najlepszą mamę na świecie!
O, skarbie.
Jeszcze cię do...